Hej widzowie, dzisiaj chciałbym zrecenzować zestaw lego brickheadz ninjago dziesięć o numerze katalogowym cztery zero cztery dziewięćdziesiąt. Zestaw został wydany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ilość elementów w tym zestawie to czterysta sześć elementów. Za cenę katalogową sto dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a aktualnie wynosi sto osiemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt groszy. Przedstawia on Samuraja X, który składa się z stu czterdziestu sześciu elementów, Złotego Loyda, który składa się z cztery-, z stu czterdziestu ośmiu elementów, Smoka Firstboun, który składa się z stu czterdziestu siedmiu elementów. No to zapraszam do oglądania. A sobie, a sobie teraz zrobimy y, unboxing tego oto zestawu. Czekajcie. No to wracamy do unboxingu. Czekajcie widzowie. Już tu mamy. I sobie sprawdźmy, e, co będzie w środku. No to sobie sprawdźmy zawartość tego oto zestawu. A na pierwszy ogień mamy e, trzy instrukcje, z czego pierwszą instrukcją jest e, jak złożyć Firstboun, trochę pognieciona, to już będzie minus. A drugą instrukcją mamy Samuraja X oraz trzecią Złotego Loyda. No to dajcie mi czas, ja złożę i sobie to przejdziemy. A jeszcze zanim sobie sprawdźmy zawartość tego oto zestawu. I tu już mamy tak. Mamy woreczek numer jeden, woreczek numer dwa oraz woreczek numer trzy. Oto dajcie mi czas, ja sobie teraz to złożę i się do Was odezwę. A, jeszcze zapomniałem wspomnieć, że zestaw zawiera cztery woreczki, z czego jeden woreczek jest przeznaczony dla Lloyda, drugi woreczek jest przeznaczony dla Samuraja X, a trzeci woreczek razem z małym woreczkiem jest przeznaczony dla Firstboun. No to sobie teraz to złożę i się odezwę. No to dobra, widzę, tak się prezentuje, tak się prezentują konstrukcje gotowe. No to sobie zacznijmy omawianie może od y, Samuraja X. Jeżeli chodzi o Samuraja X, no to tak się on prezentuje. Tak jest zbudowany, tutaj ma torsik, jakby teoretycznie. No to może go sobie odepnijmy i zobaczmy. Tak się on właśnie prezentuje. Tutaj ma ruchomy hełm. Tutaj się mu rusza. Tutaj. Tu i tu. Oraz tu. Gdzie? No. Tak się właśnie prezentuje. Tak się prezentuje z przodu, z tyłu, z boku, z tyłu i z drugiego boku. Dobrze, że jest duży plus, że są te wszystkie brickheadsy zabudowane. Z tyłu, z przodu, jak i z boku. To jest akurat duży plus.
E, tak się prezentuje jego wyposażenie w postaci miecza. O. I jeżeli chodzi o dół, to tak się prezentuje. Tak. Jeżeli chodzi o wyraz twarzy, to taki mam wyraz twarzy, akurat zakryty. No i tyle, co można o nim powiedzieć. W sumie ten brickheadz oceniam na... no po prostu na dobry. Się dobrze prezentuje. A tak się jeszcze prezentuje na podstawce. O. No. Tak się właśnie on prezentuje. No to sobie teraz przejdźmy do kolejnego brickheadsa. A tu jeszcze elementy zapasowe z tamtego brickheadsa. Tak akurat, no to sobie przejdźmy teraz do kolejnego. A kolejnym może będzie... Ee, będzie Złoty Lloyd. Jeżeli chodzi o Złotego Lloyda, tak jest on zbudowany, tak jak te poprzednie brickheadsy. Ee, no i w sumie co, jest właśnie dobrze zabudowany. Z drugiej, z, no, z przodu, jest, znaczy z tyłu, z boku, z przodu i z drugiego boku. Tak się właśnie prezentuje. Przedstawia ten brickhead Złotego Lloyda. Jego wyposażeniem jest miecz złoty w takiej postaci. No i tyle. Czekajcie. Jest jakiś zakoczykowany. No i tyle, co można powiedzieć o tym brickheadsie. O.
Jeszcze tutaj ma nadruk dziesięciolecia, to jest zestaw wydany z okazji dziesięciolecia e, Ninjago. No i tyle. Sobie przejdźmy do ostatniego Brickheadza w tym odcinku. A tu jeszcze zanim sobie przejdziemy, yy, no to tak się prezentuje yy, element zapasowy z tego Brickheadza. No to sobie przejdźmy do ostatniego Brickheadza. To jest akurat First, Firstboun, e, czyli pramatka z dziewiątego sezonu. E, tak się ona prezentuje. Jeżeli chodzi o przód, no to tak właśnie wygląda. E, jeżeli chodzi o ruchomość, no to e, uszy się ruszają, e, skrzydła. No i tyle. Jeszcze mogę wam pokazać, jak to wygląda bez podstawki. Czekajcie. O, tak się prezentuje bez podstawki. Można zrobić walkę pomiędzy nimi. No i tyle. Teraz sobie przejdźmy do podsumowania. Aha, jeżeli chodzi o jeszcze elementy y, zapasowe z Samuraja X oraz Firstboun, no to y, tak się właśnie prezentują te elementy zapasowe i tyle. No to sobie przejdźmy teraz do podsumowania y, tego oto y, zestawu. No i tyle. Teraz sobie przejdźmy. Jeżeli chodzi o właśnie elementy zapasowe, to tak się prezentują wszystkie. I w sumie podsumowując ten cały odcinek. Jeszcze czekajcie, was jakoś ustawię.
No i tyle. E, podsumowując, ten zestaw to mi się bardzo podoba. E, fajnie, że mam pierwsze brickheadsy w swojej kolek- kolekcji. Może się zmieni, może się to zmieni. Będą jakieś następne. Zobaczymy. Ale ten zestaw oceniam na bardzo dobry. E, jego cena też jest e, przystępna. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.